Witajcie. Tematem dzisiejszego filmu jest szkatułka, którą roboczo nazwałam W Krainie Baśni. Zapraszam do oglądania. Bazą pracy jest drewniana szkatułka o wymiarach szesnaście na szesnaście na pięć i pół centymetra. Zaczynam od przyklejenia na frontowej ścianie szkatułki wycisku w kształcie rameczki. Wycisk wykonany jest z gesso. On musi być elastyczny, dlatego że później będę go przecinała. Dekoracyjną owalną tabliczkę maluję podkładem, a po jego wyschnięciu całą przemalowuję na biało farbą akrylową. Klej jest już suchy, więc mogę spokojnie przeciąć wycisk, aby szkatułka mogła się otwierać. Tabliczka ozdobiona będzie papierem ryżowym. Smaruję ją sobie klejem do decoupage, układam papier ryżowy i kolejny raz smaruję od góry klejem. Kiedy klej jest już suchy, papier wystający poza tabliczkę usuwam pilniczkiem.
Na wieczku szkatułki odrysowuję sobie kształt tabliczki. Nie jest to konieczne, natomiast ułatwia rozmieszczenie przyszłych dekoracji. U mnie będzie to wzór odbity z szablonu i dzięki temu, że widzę, gdzie ta tabliczka kończy się, łatwiej jest mi dobrze dopasować fragment szablonu, który chcę odbić. Szablon odbijam, wzór szablonu odbijam korzystając z pasty strukturalnej od Cadence. Tą samą pastą, choć już innym szablonem, dekoruję boki pudełeczka. Kiedy pasta jest już sucha, całe pudełeczko maluję farbami w kolorach czarnym, granatowym i oliwkowym. Tego ostatniego używam najmniej. Farbę nakładam gąbeczką, na bieżąco mieszając kolory ze sobą. Wnętrze rameczki, którą przyklejałam w pierwszym etapie pracy, maluję teraz na biało farbą akrylową. Po wyschnięciu farby do wnętrza ramki wklejam papier ryżowy z fioletowym piórkiem.
Po zabezpieczeniu szkatułki lakierem biorę sobie taki sztywny pędzelek, turkusową farbę i tak nadmiar farby wycieram o ręcznik papierowy i takim prawie suchym pędzelkiem przecieram całe pudełeczko. Aby podkreślić detale ramki oraz narożniki i krawędzie pudełeczka, przecieram je wszystkie turkusową pastą woskową. Do wieczka pudełka doklejam mój dekoracyjny owal. Zapomniałam to nagrać, ale owal wykończony jest lakierem o wysokim połysku. Tabliczkę ozdobię dwoma łańcuszkami kulkowymi. I teraz tak, ten pierwszy, cieniutki, przyklejony będzie przy górnej krawędzi tabliczki, zaraz przy grafice. Natomiast ten drugi, grubszy, przyklejony będzie dookoła tabliczki. Oba łańcuszki kulkowe przyklejam klejem cyjanoakrylowym. To jest taki klej ekspresowy typu kropelka.
Dookoła tego grubszego łańcuszka dodaję jeszcze nieco turkusowej pasty woskowej. Gotowa szkatułka prezentuje się tak. Listę użytych materiałów znajdziecie w opisie filmu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.